Witam na kanale. Dzisiaj prezentacja Passat B sześć dwa zero T D I z silnikiem B K P na pompowtryskach. Rocznik dwa tysiące szósty. Samochód aktualnie na oponach zimowych, stalowych. W lato aluminiowe siedzą. Główną wadą samochodu jest blacharka. Wszystkie Passaty mają słabe antykorozyjne zabezpieczenie. Jak widać, w przyszłości drzwi do wymiany i prawy przedni błotnik. Jeśli chodzi o prawy przedni błotnik, jak komuś jeszcze korozja nie chyciła, warto wspomnieć, że jak dla mnie to jest wada kon-, konstrukcyjna. W nadkolu znajduje się z prawej i z lewej strony gąbka, która usztywnia, wycisza, nie wiem, zawieszenie, żeby nie klekotało. Główną wadą jest to, że się zbiera woda i koroduje w tym miejscu błotnik. Dobrą metodą do zachowania dobrej kondycji blacharki jest coroczne stosowanie preparatu do profili zamkniętych. Można wstrzykiwać go do różnych miejsc typu odpowietrzniki spustowe od wody. Przykładowo jeden znajduje się tutaj i drugi tutaj w drzwiach. Trzeba szukać w wielu mie-, miejscach te zaślepki. Czasem trzeba ściągnąć i warto wstrzykiwać. Wtedy samochód odwdzięczy się mniejszą podatnością na korozję. W wersji Highline z zewnątrz łatwo można rozróżnić zwykłą wersję od Highline o obwódce na znaczku Volkswagena. Przejdziemy do środka. W środku wersji Highline tak samo można rozpoznać po napisie Passat na zegarach. Wyróżnia się lepszym wyposażeniem. W tym przypadku są to dekory drewniane i siedzenia półskóry. Jak widać, skrzynia manualna, sześciobiegowa, dwustrefowa klimatyzacja, dokupiony radio.
Jak widać, kierowca ma do dyspozycji cztery elektryczne szyby, podgrzewane lusterka, przycisk od klapy bagażnika i od wlewu paliwa, automatyczny ręczny z przycisku, dokodowane światła do jazdy dziennej z halogenów, lusterko fotochromatyczne. Schowki w aucie znajdują się przy kierowcy. Opadają dość szybko, bez żadnej blokady. Schowek tutaj, przyciski na cup holder. Schowek, dodatkowa książka serwisowa na górze. Na górze znajduje się schowek na okulary, schowki na drobniaki. Z tyłu znajdują się nawiewy na środku i pod nogami. Jak siądziemy z tyłu, dla pasażera z metr siedemdziesiąt cztery, przód i tył, mamy bardzo dużo, z dwanaście przynajmniej centymetrów przestrzeni na kolana. Można śmiało wyciągnąć nogi. Z tyłu znajdują się nawiewy na środku, wejście na zapalniczkę i wejście na popielniczkę. Z tyłu tak samo jest nagłośnienie jak i z przodu. Lampka doświetlająca tył i czujniki parkowania. Nie wiem, czy to jest oryginalne, czy dołożone, ale przy cofaniu się załącza i widać odległości i dźwięk w lusterku wstecznym. Znajduje się z tyłu podłokietnik, mały schowek i cup holdery. Dość fajnie zamontowane. Tak samo można tutaj sam przedział na narty, jakby ktoś chciał przewozić, zrobić. Siedzenia, każdy jest zamykany, że nikt nie wejdzie do samochodu przez bagażnik. Wszystko skóra, z półskórą dokładnie. Taka alkantara, bym powiedział. Dość wygodna i niewyniszczona.
Bagażnik dość duży przedział załadunkowy, boczne wejścia na rupiecie. Jak w każdej wersji Passata grupy Volkswagen, haczyk do koła zapasowego i podnośnika. Wejście na trójkąt ostrzegawczy. Jeszcze sobie przypomniałem, że w, u kierowcy znajduje się wejście, specjalny schowek na parasolkę. Jak już otworzyłem przód, to przejdziemy do maski, do silnika. Jak wspominałem, dwulitrowy diesel B K P na pompowtryskach. Miałem dwa razy w zimę problem z odpaleniem przy minus dziesięć. Ale to jak się mówi, stary diesel może mieć problemy w zimę z odpalaniem. Może to też była wina słabej jakości paliwa, ciężko powiedzieć. Silnik dobrze chodzi, równo. Filtry, oleje na czas wymienione. Dodam, że przed zimą były wymieniane z przodu i z tyłu klocki i tarcze hamulcowe tył z zaciskami. Dodam, jak już mówię o tych hamulcach, z tego co słyszałem, to jest właśnie duża wada tych hamulcy ręcznych elektrycznych. Odpalimy samochód, zobaczymy jak chodzi. Po odpaleniu załącza się z automatu Android. Jeśli chodzi o Androida, było trochę zabawy, bo nie potrafił mi się albo włączać w ogóle, albo cały czas działał. Trzeba było odwrotnie, zupełnie niż wtyczka taka specjalna, kabelki przełożyć. Dopiero wszystko zaczęło działać jak należy. Pokażę, o co chodzi. Jest z tyłu lusterko, człowiek chce cofać i powinny się załączać w tym miejscu czujniki. Nie wiem, czy to widać. Świeci coś w tych czujnikach i powinno wszystko widać. Przyciszymy. Pokażę ogólnie radyjko, jak działa.
Pokazuje godzinę, prędkość, muzyka, jest Apple, Apple Car i Android Auto. Wszystko bezprzewodowo się załącza. O, chyba mi zaczął podłączać się telefon jako Android Auto. Za parę sekund powinno się załączyć. O, i się załącza. Musiałem przerwać nagrywanie, wyłączyć Bluetooth, bo przez Android Auto wyłączyło mi się nagrywanie w telefonie. Musiałem powtórzyć bez Android Auto. Tak jak mówię, jest radyjko. Przyciszymy. Wszystko działa. Jakość może nie jest porywająca, bo to jakby nie patrzeć, radyjko dwa giga RAM, sześćdziesiąt cztery wbudowane za dwieście złotych, ale kamerka cofania jest dołożona w zestawie. Android Auto działa, nawigacja działa. Przejdziemy przy okazji do zegarów. Znajduje się tutaj tempomat. Wyłączymy go i pokażę jeszcze komputer pokładowy. Konsumpcja średnia, ile przejadę na paliwie, ile przejechałem, średnia prędkość, konsumpcja na teraz. Można też zmieniać konsumpcję chwilowa na długi okres, jaka jest. Średni pięć dziewięć na sto kilometrów. Głównie jazda, krótkie odcinki po mieście. Na diesla wiem, że to nie jest zdrowe, ale to jest wersja bez D P F-u i A G R-u. Dlatego też postanowiłem kupić. Przebieg trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanał. Hejka.